Cześć wszystkim, z tej strony Drakei, wracamy do Final Fantasy sześć u mnie na kanale i to nowy rzut nagrań. Zgadnijcie co, nie mam bladego pojęcia, co robiliśmy ostatnio. Ekipa jest jako tako... Okej. O. Ekipa jest jako tako przygotowana, widzę, nieważne co mieliśmy robić. Aha, tak, musimy wyruszyć za Terrą, tak, bo Terra krzyknęła It's Morphin Time, zmieniła się w różową fairy i odleciała. Tylko jedna wypowiedź, jedna, jeden element tego zdania mi się podobał. Nie, nie będę tutaj spał, stary. Tak, to pierwszy raz, kiedy możemy zwiedzić Narszę w końcu, ponieważ wcześniej wyrzucania z tego miasta, kiedy tylko miałem to ochotę. O mój Boże, ona może walczyć tym. Nie buzdyganem, tylko, Jezu, Morgensternem. Nie, to też nie to. Flail, jak się to kuźwa tłumaczy? Kiściej, kościej, tak, dokładnie tym. Anyway, niech będzie. Bardzo niepasująca broń do tego, jak wygląda i zachowuje się Celes, ale gra wie lepiej, a to trzydzieści damage'a więcej. Hmm, dobra. Totalnie nie wiem, czego się tutaj jeszcze spodziewać. Nie widzę skrzynek, więc don't care, nie mam zamiaru rozmawiać z tymi ludźmi. Tu jest przed, e, sklep z przedmiotami, prawda? <clears throat> Dobra, jak my tutaj wyglądamy? Petryfikacja i Phoenix Down. Mamy, mamy całkiem sporo kasy, tak więc y, czas chyba trochę tej kasy sprzeniewierzyć, prawda? Kupmy tyle tego. Tak jak mówię, ja pamiętam, pamiętam aż za dobrze, że ta gra w pewnym momencie zaczyna się robić trochę scumbagowa, jeśli chodzi o poziom trudności, więc wolę być przygotowany, jeśli chodzi o itemki, wskrzeszanie, statusy i tak dalej. Wolę, wolę mieć to wszystko pod ręką. A, tu jest jeszcze sklep z pancerzami, ale właśnie sprzeniewierzyłem całą moją kasę, więc muszę żyć z konsekwencjami swojego wyboru, prawda? Ewentualnie mogę w sumie... Czy jakiś stary, nieużywany ekwipunek? Tego nie używam. Co prawda to, to, to jest jakaś totalna drobnica, ale jasne.
O Jezu, to... To, to dużo, dobrze, okej. Świetnie. I teraz stać mnie na tarczę. Cztery? Stać mnie? Stać mnie, hell yeah. Czapeczka. No i teraz jesteśmy golden. I jeszcze mogę sprzedać stare tarcze, ale nie chcę mi się tego robić, bo menusy są straszne. O mój Boże. Bo menusy nie są zbyt e, szybkie do, do klikania. I ona miała dostać czapkę, prawda? Ta, i teraz jesteśmy ustawieni. Świetnie, dobra. To skoro zakończyliśmy fajny element gry, teraz musimy iść za Terrą. Za kobietą, która może do tej pory miała tak z pięć linijek w tej grze, ale z jakiegoś powodu wszystkim jej na niej zależy. Okej, but... Houston mamy problem. Ej, w ogóle zamek wrócił. Houston mamy problem. Problem, problem polega na tym, że nie mamy zbytnio jak się przemieszczać, chyba że to zamek będzie odpowiedzią. Zakładam, że będzie. Król Edgarze, witaj w domu. No hello. Dobra, mam... O, dobra, jest cutscenka. E, chciałem powiedzieć, że mam szalony pomysł, bo pamiętam to jedno przejście, które było zblokowane przez kogoś, kiedy graliśmy jako Terra i ten ktoś mówił, że nas nie przepuści, więc myślałem, że Edgara by przepuścił. Ale dobra, na szczęście fabuła rusza tak czy siak. Ach, jak stare dobre czasy. E, idę się trochę pokręcić po zamku. Świetnie. Sabin ma naprawdę potężne A D H D. Teraz pytanie, czy ja lecę za Sabinem, czy lecę za fabułą? Czemu nie odpoczniesz chwilę? Mój Boże. Dobra, mogę odpocząć chwilę, jasne. I by the way, ten randomowy żołnierz to była nasza jedyna podpowiedź, co robić fabularnie. Jasne. Fabuła tej gry jest dla mnie takim absurdem. To jest taka zbieranina gówna. Zamek się nie zmienił. Ale jednak jest tutaj inaczej, kiedy mamy i taty nie ma. E, nic nie będzie takie same. Nic nie będzie takie samo po tym, co się stało. O mój Boże, czy my w końcu dostajemy jakieś sensowne backstory do jakiejkolwiek postaci? A, sorry, mylisz się, to nieprawda. E, kapłanko, król, on. Sabin, Sabin.
Tata nie mógł. Edgar. A więc tacie się nie udało. Edgar, tutaj jesteś. E, twój ojciec powierzył Figaro wam dwojga. To były jego ostateczne słowa. E, przez was jest mi niedobrze. E, wszyscy mówią, że to imperium zatruło tatę. A jedyne, o czym wy mówicie, to to, kto będzie kolejnym królem. Nawet nikt nie jest smutny. E, tak samo nikt, e, nikogo nie obchodziło, kiedy mama umarła, kiedy się urodziliśmy. To nie. Jesteś tak samo zła jak reszta. Sabine. Imperium morderców. E, nie, po, nie pozwolę im na to. Kapłanko, zostaw nas. Opuśćmy to miejsce. Zapomnijmy o tym szalonym królestwie i żyjmy naszymi życiami jak chcemy. Powiedzieli, że nie chcesz być królem, prawda? Życie wolności, co? Co myślisz, że stanie się z Figaro, jeśli opuścimy to miejsce? Nie będzie nikogo na tronie. Tacie zależało na tym, żebyśmy opiekowali się królestwem. E, Sabine, rozwiążmy to rzutem monetą. E, tą, którą e, tata mi dał. Jeśli to orzeł, ty wygrywasz, jeśli reszka, ja wygrywam. E, zwycięstw, zwycięstwa... Fu. Zwycięzca może wybrać, jaką ścieżką chce podążać. E, bez żadnego żalu i bez negatywnych odczuć, ok? No to lecimy. I ty wybrałeś swoją wolność. Ciekawe, czy moneta była ustawiona. Minęło dziesięć lat i ta mała krewetka dorosła w potężnego homara. To jest porównanie. A ty stałeś się krabim królem. Sabine, myślisz, że tata byłby ze mnie dumny? Czemu w to wątpisz? Na pewno jest dumny, nieważne gdzie jest. dziesięć lat. Kiedy ten czas poleciał? Przez dziesięć lat w ogóle najwidoczniej Sabine żył w jaskini tuż koło królestwa de facto. Tyle kwestią jego wolności, nie?
No cóż, za nas bardzo zagubionych dorosłych. Zdrowie. I za tatę. I mamę. I Figaro. Pierwszy raz przy tej scence odczuwam, żeby gra dawała jakiekolwiek jebanie o cokolwiek. Pierwszy raz. To była naprawdę fajna scenka. Nie mam nic do zarzucenia. Ziomeczek zniknął. Niestety nijak gra nie podsunęła mi, co mam robić dalej. Być może w poprzednim rzucie nagrań gra wspominała, jaki kierunek mam obrać, ale no cóż, nie pamiętam tego. Konstrukcja tego zamku jest taka myląca, jakby się nad tym zastanowić. Jezus Maria. Jakby ogólnie fajnie, że postać super szybko biega, bo przynajmniej kiedy biegnę w linii prostej, to naprawdę oszczędzam sporo czasu, ale trafić tą postacią w te wszystkie kąty proste, żeby przejść przez drzwi, to jest, to, to jest prawdziwe wyzwanie. Jezus Maria, tak bardzo chciałem wiedzieć, co mam teraz zrobić. O mój Boże, nie, mo- nie mogę trafić kurwa w drzwi. O, dobra. A, to sala tronowa. Liczyłem, że, że, że nie. O mój Boże, Jezus Maria, gdzie jest Facio, który blokował Terrę wcześniej? Mam wrażenie, że to on jest celem podróży. Also, ten gościu, on wcześniej blokował mnie tutaj, co jakby sugeruje, że powinienem zrobić coś tu. Jezu, nie witajcie mnie w domu, tylko powiedzcie mi, gdzie mam kuźwa iść. O, o, to tu, tak. Nie, mo- nie możesz tam iść, jest zbyt niebezpiecznie. Stary, to, to mój zamek, to mój zamek, śmieciu, kmieciu. Sporo rozkazów, by zatopić zamek w tym miesiącu. Możemy cię zabrać na pustynię poza górami. Tak, proszę. Kochligen, to brzmi znajomo. Ten, to słowo padło już wcześniej, dobra.
Ogólnie kwestia tego zamku to jest też takie z dupy, ponieważ wcześniej, kiedy jesteśmy w nim po raz pierwszy, to gra robi tą całą scenę, gdzie u, niby Kefka ma nas na talerzu i zaczyna wszystko palić i tak dalej, i tak dalej, ale po chwili okazuje się, że nie, że to Edgar był cały czas, wiecie, to, to on miał sprawę w garści, bo może ukryć zamek na zawołanie, ale to nie robi na mnie wrażenia, bo nawet nie wie... Wiecie, to nie tak, że miałem wymagania co do tego zamku, to nie tak, że wiedziałem, że o nie, ci wszyscy biedni ludzie teraz umrą przez Kefkę, ponieważ gra nigdy tego nie ustaliła. Gra nigdy nie ustaliła, jaka jest technologia w tym świecie. Może ukrywające się zamki to norma na przykład. Dobra. Jesteśmy w Kochligen. Co tu jest? O, to domek. Jest i Kochligen, cudownie. O, dobra, tak. Świecąca istota przeleciała nad miastem. Skierowała się na południe do Jidoor. Dobra, okej. Czemu miasto jest spalone w cholerę? W sensie jeden budynek jest spalony w cholerę. Nie całe miasto. Nie stoczyłem ani jednej walki, więc nie mam pieniędzy. Nawet nie będę patrzył na towary. A. <gasps> To Shadow! Znowu się spotykamy. Zostaw mnie. Czy ja, jeśli będę... A. Liczyłem, że wiecie, może jeśli będę Sabinem, to będzie miał inny dialog. Dobra, okej, czyli południe. Zakładam, że chodzi o to tam na dole, na tym cypelku, ale wiecie co? Moja ciekawość bierze górę. I chciałbym... Yy, I chciałbym w sumie iść jeszcze zobaczyć, co jest tam na górze. No, na, na szczęście nie biją mocno. O mój Boże, poważnie spudłowałaś? Tempa ho. Ogólnie to jest ciekawe, bo mogłem zostawić dwie osoby za, za nami. Wiecie, zamiast Sabina i Edgara mogłem zabrać Locke'a i Gau. Dragon Neck Cabin, okej. Ciekawe, czy wtedy cokolwiek by się wydarzyło w ogóle w tym zamku.
Okej. Gościu mówi coś o, o Koloseum. Hero Ring? Czym jest Hero Ring? Physical i Magical Power. To czemu... No czemu nic nie rośnie, kiedy, kiedy próbuję go ubrać? Okej, co, cokolwiek. I tutaj mamy jeszcze jedną kropeczkę, zakładam, że chodzi o ten las. No dobra. O Jezu! To ninja! Wow, ninja umarł jako pierwszy. Celeste zatruta. Na szczęście ona sama może się uleczyć magią. To jest całkiem hardkorowe podejście, że w sumie... A, czyli mogę mieć tutaj Chocobo. Dobrze, Chocobo się w sumie przyda, bo mamy hektar do przejechania. Ja w sumie powinienem walczyć. Żeby z... A, powinienem walczyć, żeby zdobywać expa i kasę. A, no nic. Nie chciałem wchodzić do tego domku. Nie chciałem. Dobra, idziemy. Idziemy w dół. Nie, nie, nie w ten dół. Dobra. Przynajmniej muzyka na mapie świata jest super. Tutaj, tutaj nie mogę narzekać. Co miałem mówić, że tak, to dosyć hardkorowe, kiedy statusy nigdy nie mijają. I wiecie, jeśli nie ma się przedmiotu leczącego, to będziecie się z tym statusem bujać, póki postać nie umrze, albo będziecie spalać miliardy e, potek, żeby leczyć tą postać na bieżąco. To nie było dużo expa. Nie wiem, czy moja piesza wyprawa będzie miała jakikolwiek sens. Dobra. Rock Wasp. Definitywnie wzięcie tej ekipy było dobrym rozwiązaniem, ponieważ wszyscy mają jakieś specjalne, nie zużywające żadnego zasobu techniki.
No i wszyscy też mają fajne pierdzielnięcie w łapie w sumie, aby się nad tym zastanowić. A Locke i Gao mogą sobie siedzieć sami w wiosce i robić to, w czym są najlepsi, czyli nic. Tu, tu, tu. Dobrze, dobrze, nie, dobrze, niech expik leci, niech expik leci. Potrzebujemy tego. Ej, w ogóle... I fucked up. Teraz, te, teraz dotarło do mnie, co, co zrobiłem. Obsrany miecz jebanej Celeste był taki drogi, bo to on pozwala jej zasysać magię. Fuck my life. To bez sensu, naprawdę muszę trzymać kurwa cały czas ten miecz przy sobie? What the f... A, Jezus Maria. No nic. Teraz dopiero dotarło do mnie, że runik jest wyciemnione. Świetnie, uwielbiam, kiedy postacie mam idiotyczne, głupie quirki. Jidoor, dobra, dotarliśmy. Eee, sklep z bronią. Yo, dziadku Yugiego. Nie odzyskam już tego miecza, prawda? Nigdy w życiu. Oh no, anyway. Będę się tym przejmował, kiedy... O, mamy ten zwoje dla Shadowa. Ciekawe, czy Shadow dołączyłby do nas, jeśli miałbym tylko trzy osoby w ekipie. Skoro wiecie, tutaj gra daje mi scrolle dla niego. Zakładam, że tak. E, kupiłem wszystko na takim automacie, że nie ukrywam, nawet nie wiem, co kupiłem. Katanę. Double the walking speed. Czekajcie, ile rzeczy do szybszego chodzenia mamy? A mamy tylko to. Defense. Strength. Physical attack never miss. Interesujące, bo jestem prawie... Pe... Ej, czekajcie. On dostanie teraz Hero Ring, a ona dostanie Sniper Eye, ponieważ jej broń ma małą szansę na trafienie, ale duży damage. To ma sens, dobra. A by the way, nie zmieniłem Sabinowi rękawic.
Stary, nie masz przypadkiem runicznego miecza do kupienia? No a teraz zakładam, że musimy się rozglądać za osobą, która powie nam coś na temat mm, na temat y, latającej, świecącej kobiety, która przeleciała nad miastem, prawda? Zakładam, że, że, że to jest, to jest cel przebywania tutaj. Zozo. To jest, wiem, że miasto, do którego trafimy. Nie wiem, czy już teraz, ale to jest miasto, do którego trafimy i które jak grałem po raz pierwszy złamało mnie. O, nowe koszulki. Ta dla Sabina. Ta dla kolesi. E? Aha, agility jest wyższe. Zwątpiłem bardzo, czemu jedna strzałeczka świeci się na, na zielono. A teraz mogę sprzedać w sumie dziadostwo. Tak, jakby ten odcinek jest bardzo menusowy. A, to już jest ubrane. Kto jeszcze ma buckler? Aha, pewnie ten. Obdartus mały, nie? Dobra. Eee... Mam jeszcze jeden Mithril Gear? Poważnie? Mithril. Nie mam. Dobra. To teraz... O, prawie kupiłem ten Mithril Shirt. E, dobra. czterdzieści siedem. Dobra, tu kupimy sukienkę dla Celes. Ach, stare, dobre, piękne czasy, kiedy pancerze mogły mieć podział na męskie i żeńskie. Ach, i tak mnie nie stać. Dobra, nieważne. Dorośli są, prze przeżyją. O mój Boże. O. Dobra. Świetnie, jesteśmy opancerzeni. Teraz potrzebuję informacji. Ty. O!
Tak, północne góry. Dobra, czyli teraz lecimy do Zozo. Zozo jest pa paskudną lokacją, z tego co pamiętam. Aukcje mnie nie interesują, wydałem wszystkie pieniądze. Tak, czyli teraz w ogóle, jakby się nad tym zastanowić, to Terra leciała fascynującą trasą, ponieważ ludzie z miasta na północy widzieli ją, jak leciała na południe, a teraz, kiedy jesteśmy na południu, to, e, to, to ludzie mówią, że o tak, poleciała nad północne góry. Jakim zygzakiem leciałaś, kobieto? By the way, wypadałoby zapisać. Dobra, let's go. Zaczekajcie, na dole coś jeszcze jest. Chodźmy zobaczyć na dół. Tak jak mówię, potrzebujemy expa na gwałt, tak więc musimy zbierać. Musimy walczyć. Ależ generalnie sporo z was, znając tą grę, musiało podczas tego, jak sprzedawałem Runic Sworda, krzyknąć Drakei nie! A teraz śmiejecie się ze mnie, jak nic. Ja może między odcinkami googlnę, czy da się go jeszcze odzyskać potem, ale jeśli nie, to mała strata, aż tak mi nie zależy. Opera. Pamiętam operę. Nie wiem, czemu opera jest na takim zadupiu, na końcu archipelagu, ale okej, jasne. Czemu nie jest, wiecie, częścią miasta? Celeste zbiera baty od każdego. Głównie atakują ją. O Jezu, jeszcze? O nie, Sabin śpi. Dobra. Don. No to lecimy tutaj. Pamiętam, że to miasto, jeśli to będzie faktycznie Zozo, to to będzie miejscówka, gdzie absurd Final Fantasy dziesięć, jeśli chodzi o rozgrywkę, jest w pełnej krasie. Ale pożyjemy, zobaczymy. Może źle to zapamiętałem. Bo mimo tego, że z moich młodszych lat pamiętałem, że ta gra jest totalnie czytelna, nie jest aż tak źle. Nie, jakby nigdy nie jestem pozostawiony de facto bez żadnych podpowiedzi. A tak to zapamiętałem, tak zapamiętałem tą grę, że nie zostawiam żadnych podpowiedzi, gdzie iść, więc nie jest aż tak źle. Nie jest aż tak źle. Jeśli podłubać wystarczająco długo, znajdzie się podpowiedź.
Ta. Zozo. Dobra, tak więc Zozo zajmiemy się w kolejnym odcinku. Tyle ode mnie. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Trzymajcie się ciepło i na razie do kolejnego odcinka Final sześć na kanale. Pa, pa!